Siemaneczko koksownia, dzisiaj zaprezentuję Wam, jak to te wszystkie odważniki były robione, bo mam tu dwa takie surowce, które już były oczyszczone, teraz je tylko odtłuszczę. No i sprayem pierdolne, nie?
Tu i teraz TPS, miejski sort napierdala TIW, człowieczeństwo, przecież to normalna sprawa. Jebać kurwę co zagania, a zioma trafia do puchy. Jebać kurwy cały czas i nie okazywać skruchy. Tu i teraz lecą buchy za ziomali, co nie mogą. Miejski sort, tu i teraz, a blizni niech się pierdolą. To prologa, a nie pogo. Tu i teraz na tym bicie zamieszanie, rapu granie, jeszcze nieraz usłyszycie. Tu i teraz dla wolności i żeby już tak było, życzę tego dobrym ludziom, oby się spełniło, żeby zawsze było miło, z dala od chujowych akcji, żeby nie było tych chwil, kiedy akt desperacji doprowadza do wariacji. Brak hajsu i problemy, ruszaj brachu, tu i teraz, musisz chwytać się za stery. Maniery niechaj z nami, a bariery rozjebiemy. Miejski sort, TPS, tu i teraz, przekaz leci.
Tu i teraz chciałbym, by to był to sedno. I nie jest tak, że jest mi ziomek, teraz wszystko jedno. Ma rodzina plany,
Jakby co, tutaj mamy dyszki.
dziwka z płodu, myślisz, że się wzruszę?
Stan tam, gdzie meta, za kratami, nie to nie tam. Szanse na równi, no co ty, to nie tak. Fakt dopisuję, że tak powiem w kratkę. Haj zdrowie, daj Bóg, oby takie było zawsze. Stan tam, gdzie meta, za kratami, nie to nie tam.
Po prostu jak ktoś czasem, no wiadomo, różne są sytuacje w domu, czasem hajsik nie dopisuje, to wiadomo, można sobie tak pokombinować
Szanse na równi, no co ty, to nie tak. Fakt dopisuję, że tak powiem w kratkę. Haj zdrowie, daj Bóg, oby takie było zawsze. TPS, miejski sort, TIW, a jak?
i samemu trochę wytworzyć tych sztabek, nie?
Cały czas do przodu, tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie.
Żeby się nie upierdolić, kondona założyć i szpreja trochę przemieszać. I zaraz jedziemy od razu też trening. Biceps, triceps. I dobra, tak to mamy. I później to samo. Dobra, tak to będzie wyglądać, moi mili. Później druga strona, jak to przeschnie. Po treningu polecę drugą stronę. Cały zabieg, nie? Nic skomplikowanego. 5-10 minut roboty dla chcącego, nic trudnego.
Tak więc pamiętajcie, że można coś fajnego i ładnego mieć. Nawet i ze złomu, nie? Zresztą to są tylko ciężarki. Wracamy do ćwiczeń.